Hej, hej, witajcie, ja jestem Generałek, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek naszej serii z gry Disciples 2 Mroczne Proroctwo, Saga Imperium. Kontynuujemy tutaj próbę odbicia ambasadora, może nie ambasadora, ale dyplomaty górskich klanów. Toczymy tutaj wojnę właśnie z górskimi klanami, z którymi sojuszu jeszcze nie mamy, dlatego się bijemy, bo dlaczego nie? I oczywiście z legionami się również bijemy, bo też w sumie dlaczego nie? <laughs> Wiecie co? Myślę, że będziemy chcieli zająć sobie to miasto Huntol. Mamy tutaj króla orków, Agraka. I myślę, że powinniśmy się tymże zająć na ten moment, gdyż po prostu potrzebujemy takiej bazy wypadowej, żeby kontrolować tutaj legiony. To jest trochę za daleko. Okej, jak będziemy strzelać, to nie ma znaczenia. Nie zatrułeś, a? No to jest szansa, może jak najbardziej nie zatruć. Okej, ci sobie poranią, ale to nie jest wielki problem. Okej, wyleczmy się. <laughs> Myślę, że dowódca zabije, więc możemy zaatakować gobliny. Okej, to było głupie z mojej strony. Nie, bo zapomniałem, że to jest, jesteśmy w budynku, tu w mieście i on ma jeszcze własny pancerz, więc jest 45% redukcji obrażeń. A ja jak głupi założyłem, że dowódca pewnie zabije. Ledwo, ledwo, ale jednak nie. Dobij. Czy jest ktoś bardzo ranny? Okej, dobra. Obrona. Dlaczego? On sobie strzeli. My się wyleczymy. Zabijemy go. I się wyleczymy ponownie. Przydatna sztuczka. Jeszcze raz zapiszmy i idziemy na pana Agraka. Pozbądźmy się go. No i co? Ostatni odcinek był w miarę krótki. To jest drugi poziom ogra. Drugi poziom czempiona i to jest król.
Królowie orków zdobywają tron, wyzywając siedzącego na nim władcę i walcząc na śmierć. A, chciałem powiedzieć śmierć i życie, ale tu nie ma tego. Przez to królowie są najsilniejszymi spośród swego ludu. No i tak, znów, zobaczcie, ma taki sztandar, ala pancerz trochę japoński. Nie wiem, czy ja popełniłem błędu, on ma też 56 pancerza na ten moment. A więc ktoś tu zginie. Ktoś na pewno tutaj zginie. Nie wiem, kogo atakować w takim razie. Zaatakujmy może króla najpierw. On ma dużą redukcję obrażeń. Inicjatywę nawet ma niezłą. Ale w ten sposób możemy atakować go obydwoje, tak jakby zarówno rycerz, jak i... O cholera. Dobra, wiecie co, to był błąd? Chyba. Na pewno to był błąd. Chyba po rycerzu. No. Okej. Dowódca też niedługo zginie pewnie. Tak, walnie go ten. Dobra.
Nie, tylko nie to!
Nie, nie, nie zapisuj. Wczytaj. O kurde.
O co prosisz?
Dobra, tu będziemy musieli się pobawić. Na pewno. Spróbujmy, zanim jeszcze podbijemy to miasto, zrekrutować, chciałem powiedzieć, ale nie, nie, nie. Awansować naszego strzelca,
Do ataku!
żeby mieć pewność, że będziemy mieli więcej obrażeń. I cóż mogę powiedzieć więcej? I będziemy musieli przygotować parę zaklęć. Z pewnością. Może jeszcze nasze jednostki awansują trochę. Zobaczymy. Okej. Spróbujmy zabić tego ogra. Zacznijmy kupować sobie w ogóle zaklęcia. Mamy chyba trzeci poziom. Dokładnie, trzeci poziom. Ochrona przed mocą umysłu. Wow, to jest fajne. Nie wiedziałem, że to mamy.
O kurde, święta zbroja. Nie mamy kamieni runicznych. Cholera. Cholera, dlaczego?
Czego chcesz?
Dobra. Potem możemy... W sumie? Z władcą żywiołów? Nie, chyba sobie nie poradzą, ale byłoby to na pewno przydatne, bo wtedy władca żywiołów mógłby, może przyzywać jednostki na miejsca jednostek, które zginęły. Może przyzywać swoje żywiołaki. Więc mógłby ciągle tankować. Ale problem polega na tym, że Giermek i tak by zginął <laughs> na początku. Więc może to nie być takie proste. Weźmy kolejnego różdżkarza, kolejnego archanioła, niech leci. I będziemy chcieli tutaj trochę powalczyć o terytorium. I przy okazji możemy pogadać znowu, a tylko znów o czym chcemy gadać. Chyba pogadam sobie znowu o pracy. Wiem, że mówiłem o tym poprzednio, ale nawet nie wspomniałem na przykład, wiecie, co tak naprawdę robię, dlaczego to robię. Może nie dlaczego, wiadomo, chcę zarobić, ale nie dałem wam żadnych szczegółów. Znaczy, też nie wiem, czy chcę dawać jakieś szczegóły, tak co dokładnie robię, aha. Jestem kontrolerem jakości. O, niestety walnie. W firmie. No to jest oczywiste, że w firmie, ale <laughs> kontrolerem jakości podwykonawcą jest, także pracuję dla jednej firmy, ale pracuję nie jakby na jej... Nie pracuję na zakładzie tejże właśnie firmy, tylko pracuję dla innej firmy, także oni mnie wynajmują. Kojarzycie Whirlpoola? Jest taka fabryka sprzętów domowych, jak lodówki, kuchenki, tego typu rzeczy. To właśnie na Whirlpoolze pracuję. I jest w porządku, wiecie, robię takie podstawowe rzeczy, to nie, jakby kontroler jakości, to tak brzmi bardzo dumnie. Okej, księga wody, w porządku, ale Nie jest to aż tak ambitne, jak mogłoby się wydawać. Owszem, czasami kontroluję jakość. Na przykład ostatnio często sprawdzamy szyby, które idą do piekarników. Szukamy po prostu uszkodzeń i puszczamy je na linię. Ale często też się robi takie bardzo podstawowe, proste rzeczy, dla których nie ma sensu, jakby wiecie, zatrudniać porządnych pracowników wyszkolonych, tak, jak na przykład zaginanie kartonów. No, to nie są nawet kartony, to jest specjalny materiał. Ale nowicjusz, to jest drugi poziom lekkostopego. Magiczne eliksiry nowicjusza zwiększają zadawane obrażenia przez wybraną jednostkę w czasie walki. On jest w miarę szybki, więc spróbujmy się go pozbyć, żeby nie zwiał w kolejnej turze. Chociaż może powinien był zaatakować najpierw budowniczego. O, tutaj mamy topornika. Wielka siła i duch bojowy miotacza toporów pozwalają mu w czasie bitwy dosięgnąć każdego wroga. O nie, nie było zatrucia. Słabo. Ale dobra, dobijemy. Świetnie. Bardzo fajnie. Jeszcze trochę i nam awansuje strzelec. Musimy zdobyć tutaj trochę tych kamieni runicznych. Ale może pokupujmy sobie w takim razie proste czary, jak będzie zwinność.
O co prosisz?
No więc jeszcze tam na przykład robimy proste rzeczy, właśnie zaginanie takich specjalnych kartonów. Naprawianie wózków, czy tego typu rzeczy, nic takiego specjalnego. O! To jest mocne, to jest mocne. W sumie to wszystko jest mocne. Ej, to by się przydało do walki z tym, że królem orków. Ile chcesz za to? 700. Ha. Kupujemy jego zestaw? Mamy dużo kasy w sumie. Się dopakujemy całą drużyną. Może to jest głupie, może pewnie będzie jakaś jeszcze... Będzie jeszcze potężniejszy przeciwnik gdzieś tutaj, na którego się bardziej przydadzą te rzeczy, ale... Okej, łowca. Czarodziej Chorek. Ciekawe. Bardzo ciekawe.
Tak?
No, ale takie bardzo proste rzeczy. Ale o to chodzi. To ma być proste. Dlatego płacą nam trochę mniej. Nawet nie tak bardzo trochę ci na Whirlpoolze nie zarabiają bardzo wiele. To też zależy oczywiście od wyszkolenia, ale i stanowiska. O, burczy mi w brzuchu, nie wiem, czy słyszeliście.
W imię Wszechojca.
Będę musiał zjeść obiad sobie za niedługo. Ale... What? Sagierik, <laughs> Sagierik. To się sklonowałeś? A nawet nie wiem, czy chcę to zapisywać. A, nie będzie. Spotkałem na Whirlpoolze raz, może spotkałem, pracowałem z chłopakiem, który jest młodszy ode mnie i on też jakby pracuje dorywczo. I on właśnie bezpośrednio się zatrudnił właśnie w tejże firmie. No, i zarabia tam złotówkę więcej ode mnie, ale nie ma takiej swobody, jeśli chodzi o pracę. W sensie, że chyba zawsze robi to samo, no i do tego no nie może sobie po prostu wybierać terminu, kiedy chce pracować. Więc żywiołak powietrza służy takiemu władcy żywiołów, który potrafi przywołać go z planów powietrznych. Tego chyba nigdy nie czytałem. Okej, świetnie. Wszyscy chybiliście. Doskonale.
W imię Wszechojca.
Co rozkażesz?
Dobra, znów zapiszmy i pójdźmy. Czego ja wtedy zapisywałem walcząc z... Aha, bo myślałem, że ten jest dowódcą, dobra. Jakoś mi się poplątało, nie wiem dlaczego. Zauważyłem tego dowódcę i... O mój Boże. <laughs> Jestem idiotą. Dobrze, że... Zapomniałem wziąć eliksiry. Zapomniałem wziąć eliksiry. No ale generalnie pewnie to zależy od stanowiska, jeśli chodzi o te zarobki. Znów mi burczy w brzuchu, a przepraszam. Obyście tego nie słyszeli, naprawdę, tak głupio. Okej, a weźmy sobie jeszcze siłę. Wzmocnijmy się. Bo to jednak zawsze, wiecie. Dodatkowe rzeczy, no i może tym razem zwyciężymy.
Co rozkażesz?
Jak widzieliśmy przedtem, automatyczna walka nie dawała nam zbytnio szans. Au, walnijmy tego najpierw. Atakujmy tego króla, może popełniam błąd.
Przydałby się Teurg. Tak on się nazywał? Teurg? To jest jednostka, ona dochodzi dopiero w kampanii elfów. Nawet nie w kampanii, tylko po prostu frakcji elfów. Bo na ten moment nie zobaczymy żadnej misji elfów jako frakcji, jako gracza. I Teurg to potrafia, ma roztrzaskanie, umiejętność. To jest mag elfów i on właśnie obniża pancerz, że w ogóle nie da się... Po prostu no, niższy pancerz, mogę powiedzieć. Ma taką umiejętność. Spróbujmy go zostawić strzelcowi. Świetnie. Król padł. Spróbujmy przeżyć. Nie będzie łatwo. 60. Chybienie, o słabo, bardzo słabo. Jakby ten trafił. A dowódca może zginąć. Udało się. Serio? Serio? Zaraz wyleci z tej roboty, wiesz? Jak tak masz chybiać? Dobra, przeżyjemy. Moglibyśmy w teorii też nawet przedłużać tę walkę, żeby się wyleczyć do końca, bo ten zadaje mniej obrażeń niż nasza matriarcha leczy. Ale już nie będę aż tak naginać tych walk. Dobra, umierasz. Jej, w końcu. Ale to była naprawdę trudna walka. Mamy kolejnego imperialnego zabójcę. Świetnie. W ogóle 200 punktów doświadczenia za walkę. Pokonaliśmy Agraka, króla orków. Musimy uważać. Zielonoskórzy z pewnością będą chcieli pomścić śmierć swego władcy. Nie wiem, czy nie będą zajęte po prostu biciem się z innymi orkami o ten tytuł, ale jeśli tak uważasz, no to w porządku. Ale mamy w końcu tutaj taką pewną bazę wypadową, żeby móc kontrolować legiony. A propos legionów. <laughs> Okej, więcej przeciwników, ci uciekają. W porządku, nie musimy ich gonić tymże tropicielem. Spróbujmy się raczej wybrać na tego arcyczarta.
Tak?
A ty możesz pozwiedzać. Fajnie byłoby znaleźć jakieś runiczne kamienie.
Niestety trucizna się nie stakuje, więc... O, i tak zginie, dobra. Okej, w porządku. Oby tam nie podleciał. Byłoby słabo, gdyby tam podleciał. Tenże arcyczarny. Wydaje mi się, że będzie chciał uciec. Tak jest. To dobrze. Ale was tu jest. Dobra, w takim razie ty się schowaj do miasta. A ty, nie wiem, pozarzynaj tych wszystkich tutaj. Walczysz? Okej, ciekawe. Mędrzec to jest mag krasnoludzki. Mędrzec, mag w sensie dowódca. Mędrzec gromadzi dla klanów wiedzę przodków i posiada umiejętność posługiwania się różdżkami i zwojami. Widzę, że wzmocniliście jego, dlatego byłaby szkoda, gdyby nagle umarł od moich dwóch imperialnych zabójców. Nie, tego nie zrobił. God damn it. Bo musiał chybić. Okej, świetnie. Ale umrze w następnej turze. To nic, to nic. Czy on zadaje ogniste obrażenia? Nie, on zadaje ziemią. A to nie wygląda trochę jak lawina, osunięcie ziemi, tak? To tak nie wygląda zbytnio. Wyglądało to bardziej na ognisty atak, ale w porządku. Może to kwestia wersji? Przypomina mi się, że jego atak mógł wyglądać trochę inaczej. Wydaje mi się. Zastanawiam się, czy on nie atakował przy pomocy wody. Ja mogę się mylić. Ale mówię, to też może być kwestia wersji. Jednak bunt elfów coś tam pozmieniał, więc... A ja głównie właśnie na buncie elfów grałem. O, fajno. Rzeczy. Więcej krasnoludów. Znaczy w sumie różdżkarzy. Spadła stąd. No. Wczoraj byłem też na opasce w pracy. To było denerwujące. Opaska to jest, że się stoi na linii i się zakłada takie plastikowe opaski na tyły kabli, żeby mi przeszkadzały potem jakby w dalszej pracy.
I to było dosłownie po prostu siedziałem prawie że 8 godzin, prawie, ponieważ ma się przerwę tam 25 minut i potem jeszcze jest jedna 5-minutówka, ale prawie 8 godzin na linii. To jest najgorsze, bo zazwyczaj tak nie jest. Zazwyczaj idzie jeden model, jest taki model piekarnika, bo to są piekarniki, gdzie po prostu... Ojeju. O, tego nie zauważyłem. O. Wziąłem sobie zaklęcia, chciałem użyć zaklęcia, żeby zaatakować tego. No dobra.
Zrobię co w mojej mocy.
Zazwyczaj idzie taki jeden pojedynczy model, który... Może nie zazwyczaj, nie cały czas, ale co jakiś czas idzie pojedynczy model. Pojedynczy model. To sugeruje, że idzie tylko jeden piekarnik. Nie, chodzi mi po prostu, że idzie kilka takich piekarników. Przynajmniej tam kilkadziesiąt. Że nie ma tam z tyłu z jakiegoś powodu tam jednego silniczka, na którym się te kable zawiązuje. I wtedy ma się jakby wolne. Może nie tak wolne, że się nic nie robi, potem cię przenoszą, jak będzie na przykład przez długi czas to iść, to przenoszą cię do... Żebyś tam pomagał na przykład pakować śrubki czy inne rzeczy do piekarników. Prosta praca, ale fajnie się wtedy zmienia, bo tak się stoi, potem się siedzi i tego typu rzeczy. No a u mnie moje szczęście typowe, może nie typowe, ale po prostu przez 8 godzin ani jeden poszedł, ani jeden piekarnik bez silników. 7 godzin ponad ciągłego takiego stania.
Zrobię co w mojej mocy.
Technicznie 8 godzin, ale mówię mi, mamy te przerwy, więc to nie tak, że stałem 8 godzin bez żadnego wytchnienia, ale nadal, kurczę, moje szczęście do 22 bezpośrednio. No nie, a inne stanowiska mogą sobie czasami pójść, bo to jest linia, ona cały czas jedzie, więc nie można po prostu, tak wiecie, sobie wyjść, odejść. O, tutaj mamy ich stolicę, ciekawe. Przejdźmy się po okolicy, może mają tutaj gdzieś... Mają tutaj kamienie runiczne, cieszy mnie to.
Słucham?
W takim razie ty tu lecisz.
Czego chcesz?
No dobra.
No więc sorry, było może nie ciężko, ale było denerwujące. Było gorzej niż mogło być. O, powiedzmy to w ten sposób.
Tak? Do ataku!
Niestety. Wiem, marudzę. Ja lubię pracować, żeby nie było. Ja naprawdę lubię mieć co robić, a to nie jest tak, że jestem jakimś leniem, który chce, żeby ciągle siedzieć na tyłku i dostawać pieniądze za nic. Bo też swój honor mam.
W imię Wszechojca.
Uważam, że praca jest bardzo pozytywna dla zdrowia psychicznego. Może nie fizycznego, nie wiem, zależy od pracy, ale pracować naprawdę lubię. Jak mam co robić, no ale nie przesadzajmy, po prostu to było ciężkie i miałem po prostu takiego pecha i trochę mnie to denerwowało. Jednak chwila wytchnienia byłaby mile widziana.
Co rozkażesz?
Co tutaj w ogóle mamy? Jakieś przełęcz, czy orkowie, czy można tutaj wejść? Tak, można tędy, dobra.
Tak?
Okej, to świetnie. Nie wiem, czy nie będziemy kończyć odcinka, bo mi burczy w brzuchu, jak sami pewnie słyszeliście. Mam nadzieję, że nie, ale jeśli tak,
O co prosisz?
to muszę sobie zrobić coś do jedzenia. O, mamy tutaj olbrzymiego pająka, dobra, zapiszmy grę. Olbrzymi pająk, no to jest mocny przeciwnik, jak najbardziej. Są dwie wersje, jest olbrzymi pająk i olbrzymi chyba czarny pająk.
Do ataku!
Jeden zatruwa, a drugi paraliżuje, dokładnie, ten paraliżuje. Mocny jad pająka olbrzyma unieruchamia jego łup. Sparaliżowane ofiary nie mają szans na ucieczkę. To prawda, jakby normalnie pająki, jak łapią w pajęczynę, no oczywiście zależy od pająka, bo niektóre tak nie robią, ale jeśli pająk właśnie używa pajęczyny, żeby łapać swoje, to jest paraliż. I w jego przypadku on trwa parę tur, więc zobaczymy, czy uzdrawianie to zdejmuje. Tak jest. Cieszy mnie to bardzo. Ale normalnie pająki jak złapią w pajęczynę swoją ofiarę, to potem jakby zawijają ją w kokon i wysysają jej dosłownie jakby wnętrzności. Tak na później sobie tak jakby ją, nie wiem czy jadem, ale to jakoś ją tam hibernują. W pewnym sensie.
Słucham.
Nawet nie, ona umiera ta ofiara. Ale potem ją tak mumifikują czy coś, że potem po prostu wstrzykują chyba jad ofierze, jej wnętrzności tak po prostu powoli topią i co?
Co? Co tam się wydarzyło? Kogo ty atakujesz? Kto tam jest? Czy ja czegoś nie widzę? Co to był za ruch? Co? Przepraszam bardzo. Wódz zbirów, okej, ja nie zauważyłem go, ale dlaczego? Idziesz na niego, próbujesz go zabić? Nawet go nie zraniłeś. Co tam się wydarzyło? Nie rozumiem. Ale wiem, co rozumiem.
Zrobię, co w mojej mocy.
Rozumiem, że ciebie zabiję znowu. O, tym razem masz mocniejszą ekipę. Chyba nam zabijesz Giermka. Ale nie zabijesz naszej obstawy. O, uciekasz, dobra. To nieważne. Liczyłem, że będą się bić i wtedy będziemy przyzywać po prostu nieskończoną ilość żywiołaków, których nie byliby w stanie zabić. O, uciekli. Słabo. O, świetnie, awanse. Mamy rycerza i mamy strzelca. No to świetnie, robi się nam porządna ekipa. Jeszcze ty mógłbyś awansować niedługo. O, trochę ci to zajmie.
Słucham.
Tutaj mamy w ogóle widmo. Ze smokiem zagłady i wojownikiem szkieletów. To jest mocne. O, jest mocna ekipa. O, wy macie w ogóle drugi poziom, ciekawe. Wszyscy, oprócz łuczników. Okej. No postrzelajcie sobie. Nic nie zrobicie tak naprawdę. Ty już zadajesz 91 obrażeń? Boże, kiedy ty to zacząłeś tyle zadawać? Nie zauważyłem nawet. Okej. Trochę dziwnie się czuję, kiedy nie mam żadnej jednostki, która ma 40 inicjatywy. Okej. Może ja miałem skończyć odcinek, a tak przedłużyłem, bo zapomniałem o tym. Dobra, to antyczną świątynię splądrujemy w kolejnym odcinku.
W imię Wszechojca.
A tymczasem dziękuję wam serdecznie za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeśli się podobało i do usłyszenia w kolejnych odcinkach naszej serii z gry Disciples 2 Mroczne Proroctwo, Saga Imperium. Hej, hej!